Siema, witajcie z mojego warsztatu. Dzisiaj kolejny projekt zaczynam. Znaczy projekt to za duże słowa, bardziej projekcik na budowę, na której teraz działam. Potrzebuję zrobić dwa parapety w wymiarze dwadzieścia głębokości, metr szerokości. No i mam nadzieję, że zrobicie je ze mną. Dawajcie. Te parapety muszą być sosnowe, żeby pasowały do pomieszczenia, w których będą zamontowane, ponieważ ściany w tych pomieszczeniach są wykończone deską sosnową. No i tak ustaliliśmy z klientem, że zrobimy z tego samego materiału parapety. Wiem, że parapet powinien być z twardszego drewna, ale myślę, że sosnowe, jak się dobrze zabezpieczy, też zdadzą egzamin. Mam tutaj dwie łaty i powinny mi z nich wyjść dwa parapety. Nie włączyłem zasilania. Odpalam odciąg i grubościówkę i działamy. Łaty mam już ostrugane. Ja zaraz jeszcze je sobie zmierzę. Parapety mają dokładnie dziewięćdziesiąt dwa centymetry. I czy mi wyjdą cztery listwy? Tak, czterysta dziewięć. Wyjdą mi cztery listwy. Z każdych czterech listew skleję dwie deski, które będą miały dwadzieścia cztery centymetry szerokości. I po wyschnięciu dotniemy na wymiar, obrobimy kanty i lecimy ciąć. Niosę je pod ukośnicę. O, jestem, włączymy laser w ukośnicy. Zrównam i chyba dwie naraz. Na razie tutaj nie wymaga to idealności. O tak, obetnę tutaj troszeczkę i tniemy.
Jest. Przesuwamy. Może coś złożę podpórkę. Trochę powykręcane, ale mam nadzieję, że po sklejeniu się wszystko wyprostuje. Tu mniej więcej, bo i tak będzie zapas. Lecimy metr. Mamy sto. Na laser. Są. I może tutaj też obrównam. Tutaj te końce takie niedostrugane. Na końcach zawsze grubościówka zbiera trochę mocniej. O, niewiele jest tego zapasu w tej chwili do obrównania. Dobra. <clears throat> Gasimy laser i przechodzimy dalej. Ja to może zdejmę. Przerzucę sobie na krajzegę, żeby tutaj mieć stół wolny. Cyk. Mamy i lecę po ściski. Mam tutaj takie ściski rurowe. Bierzemy je na stół. Dosyć ciężkie. Mogłem po dwa wziąć, no ale już trudno. Poradzimy. Jest. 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 Powykręcam wszystkie, poustawiam. O tak, one będą takie stopki z dołu. I włożę te deseczki, rozłożę. Wszystkie lepszą stroną do góry damy, ładniejszą. I potem ta strona zostanie wizytową. O, jest następna. Kolejna. Tą z tym sęczkiem dam w środek. Do dołu to nie będzie później przy obróbce rantu widoczne. Dobra. Dobra. Jest tu zaraz coś dopasuje, jeszcze ściśniemy to z góry. Tylko najpierw zrobię. Wstawię sobie ściski z lekkim luzem tutaj. Ajej, zaczepiłem, żeby można było manewrować deseczkami.
Mam klej. Może ja postawię deseczki rantami do góry. Tutaj wszystkie będę brał na siebie, to mi się nie pomylą strony. Później będę w, w tym samym kierunku odkładał. Będą leżały wszystkie deski tak samo. Dobra, i szukam pędzla. Smarujemy, ściskamy, dołożymy jeszcze na górę jakieś dociski, żeby nie wybrzuszało tego. No i czekamy, aż wyschnie. Najmniejszy pędzelek, jaki znalazłem, dwa i pół cala. Tutaj wystarczyłby w zupełności calowy. Ale skoro nie mam mniejszego, to poradzę sobie tym. Trochę temperatura nie jest odpowiednia do klejenia, bo mam tutaj tylko pięć stopni na plusie, ale mam nadzieję, że sklei, zwiąże i będzie ok. Smaruję, trzeba klej równomiernie rozprowadzić. Wykańczam teraz taki domek nad Bugiem. Domek, nie klienta. Taka szkieletówka nieduża, osiem na siedem. Z antresolą, dwa małe pokoiki na górze. Zrobię może niedługo film na budowie, pokażę wam, jak idzie mi tam ta robota. Mam już to ocieplone, trochę karton gipsów pokręcone. Glazurnik już klei łazienkę. Także stan taki dosyć zaawansowany. No i właśnie tam potrzebuję te parapeciki. Pokażę wam, jak one są zamontowane. Smaruję ostatnia deska. O, jest ok. Mam już wszystkie deski nasmarowane klejem. Teraz odwracam w tą samą stronę, w którą kładłem. Troszkę ciasno, że mi tu się klejem nie pobrudziło. Ja może trochę podsuwam. Teraz te deseczki. O, i układam. Równiuśko. Jedna do drugiej. Jeden blacik mamy. Tam one oczywiście są niesmarowane klejem. Druga. Wyjmę może na chwilę. I ostatnia deska wchodzi. I mam złożone. Dosunę o, do tyłu ścisków. Lekko już ścisnę sobie to. Jeden koniec, drugi. Środek. Trzeba je czymś zrównać, ścisnąć. Zaraz przyniosę małe ściski, jakieś dwie listewki.
I ścisnę je od góry, zapnę w takie kleszcze, żeby tutaj mi nic górą nie wybrzuszało. Bardzo polecam ściski ze sklepu Action. Są bardzo tanie i bardzo mocne, także sprawdzają się na takie domowe potrzeby. Może profesjonaliści zajmujący się stolarką na co dzień powiedzą, że to do niczego się nie nadaje. No moje potrzeby sporadyczne są bardzo dobre. Dobra, i łapię to ściskami od góry. Jak myślicie, na sztorcję dawać czy na płasko? Dam na płasko. Ale nie podchodzą mi ściski. Muszę coś tutaj podłożyć, żeby to stało wyżej, bo nie podejdą mi ściski pod spód. Będą deseczki tutaj stały, a z przodu może <clears throat> dam jakąś kantóweczkę. Co ja tutaj grubszego? Tu coś mam grubszego. O, taką łatkę. O, podrzucę. Sunę, żeby mi nie przeszkadzało. Dobra, i próbuję ścisnąć. Ścisk ustawię. A, powinno złapać, dobra. Jest jedna strona złapana. I jeszcze raz to spinamy. Teraz już powinno wydać wszystko. E, dobra, działa, ścisnął. Ten też ładnie docisnął. I tu też jest ok. Ja w takich sprawach stolarskim jestem totalnym laikiem i samoukiem. Także jeżeli <clears throat> coś robię nie tak, to śmiało możecie mnie poprawiać. Nawet powinniście, ja się na pewno nie pogniewam. A chętnie skorzystam z rad bardziej doświadczonych i mądrzejszych w tej branży ode mnie. Bo one tutaj mają lekkie ręczniki. Może leciutko puknę młoteczkiem, żeby to się złożyło. No może to jest zapas jakiś tam w grubości, także ja to później zbiorę na grubościówce, ale im dokładniej skleimy, tym później grubsze wyjdą nam parapety. Także ja lecę po młotek. Mam tutaj taki drewniany. Dobra, troszkę poszło. Docisnę jeszcze mocniej. Dokręcę te ściski.
Aż trześć. Klej powychodził. Jest dociśnięte bardzo mocno. No i jest. Ja lecę odpoczywać, bo nie samą pracą człowiek żyje. I widzimy się jutro. Do zobaczenia. Witajcie. Dzisiaj kolejny dzień zmagań z parapetami. Rozpinam ściski i bierzemy się za robotę. Cięcia. Spinamy, mam nadzieję, że, że się skleiło, że będzie się trzymać. Mówiłem, temperatura tutaj jest w granicach pięciu stopni, więc nie za wysoka do klejenia. Przydałoby się, żeby było cieplej. Rozkręcam ściski po kolei. Zaraz pójdziemy na grubościówkę, jeżeli wszystko jest ok. Przestrugamy to. Znowu się przykleiła deseczka, ale klej powyłaził. O, mam odklejone. Tak wygląda. Nie, nie, nie złożyło mi się dosyć równo, powyginane były, ale jak widzieliście, to jest zrobione ze zwykłych, wysuszonych łat dachowych. Także materiał pierwotnie nie przeznaczony takiego celu do zrobienia parapetów. Dobra, myślę, że jest sklejone ładnie. Zaraz jak to ostrugam na grubościówce, na pewno będzie więcej widać. Działamy. No i dobra, szykujemy się do strugania. Teraz zmierzę te deseczki, wezmę bliżej. Jakie one są grubości. I tyle ustawimy na grubościówce. Zaraz tutaj zmierzę. dwa i sześć. Dobra, i tyle damy na grubościówce dwa i sześć. Dobra, jest. Blokuję. Odpalamy odciąg. Grubościówka i lecimy. Sprzęt wyłączony. Zobaczymy teraz, jak te deski wyglądają. Zobaczę. No jest chyba bardzo ładnie. Jedna tutaj. Zaraz to obetrzemy. Coś ścisko odcisnął. One są szersze trochę. Na kręcedze to puszczę. Obszlifuję. Drugi też jest ok. Tu leciutki zadzioreczek mi zrobiło, ale zeszlifuję zaraz. Pomaluję się na jakiś kolorek. Tutaj zaraz utnę na wymiar. Zaokrąglimy rogi, od czegoś odrysujemy. No i będzie można montować. Poobcieram te boki. A raz tutaj podłączamy piłę do góry.
No, trzy i dwa. Dobra, i parapety zrobimy na dwadzieścia cztery. Obetniemy centymetr. Zrobimy jednak troszeczkę szersze niż planowałem. Druga strona jest fajna. Z tej strony tylko obetniemy. Krajzega na dwadzieścia cztery. Podepnę do prądu. Odciąg jest podpięty. Rurka od odciągu. Odpalamy odciąg. Coś tu się zagięło. Co to się stało? O, dobra, jest w porządku. Krajzega. Ta. Jedziemy. No i jest obcięty. Wyłączam. Okej, działamy dalej. Idziemy z nimi na ukośnicę. Ta strona jest równiejsza. Zrobimy tutaj na zero. Wrzucę laser, żeby pokazywało, gdzie ciąć. I tu minimalnie z tej strony. Cyk, mam ucięte. Na śmieci. Znowu metrówkę zostawiłem. Jest metrówka. I dziewięćdziesiąt siedem tniemy. Że takie na styk mi wyszły dosyć. Ale to nic. O, tutaj coś mi podnosi. O, już jest. Ok. I tnę na wymiar. No i dobra, długość gotowa. Parapecików. Ja tutaj sobie na tym stoliku będę chciał to powycinać. Że pora odwiesić ściski na miejsce. Tutaj mam sobie, zrobiłem kiedyś takie wieszaczki. O, specjalne do tych ścisków. Kolejne dwa. Przydałoby się więcej, ale to wszystko kosztuje i to nie mało kosztuje. To wszystko na bok. Ależ mam tu pierdzieli. Kiedyś może posprzątam. Nie lubię za bardzo niczego wyrzucać, bo każdy kawałek drewna nie wiadomo kiedy się przyda.
Dobra, i co? Bierzemy się za te rogi. Ja zobaczę, tutaj ta strona strugana. Będzie do przodu. E, od czego odrysować te zaokrąglenia? Jak myślicie, co by tutaj pasowało? Znalazłem taką zatyczkę od spraya. O, i odrysuję od tej zatyczki. O, pięknie rożek odrysowany. Z drugiej strony tak samo. Wyżynarka, oczywiście mój Parkside. Okulary, bo B H P najważniejsze. Dobra. No i dobra, jest wycięte. Szału nie ma, ale doszlifuję to szlifierką. I mam nadzieję, że nie będzie to źle wyglądać. Mam szlifereczkę swojego brzucha, jak ja to nazywam. Zakładamy papier, bateryjka. No i bajeczka. Parapeciki mamy gotowe. Ranciki wyszły nieźle. Fajne, okrągłe, gładziutkie parapeciki. Pierwsza klasa. Mam nadzieję, że po zamontowaniu i pomalowaniu będzie jeszcze lepiej. Parapeciki gotowe. Także to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia wkrótce. Na razie, cześć!